Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Jak wiecie, lubię witbiry i tak się złożyło, że od pewnego czasu w sumie żadnego witbira nie piłem, a przynajmniej nie kojarzę, abym pił. Dlatego ucieszyłem się bardzo, kiedy w ofercie aktualnej Lidla pojawił się witbir i to nie byle jaki, dlatego że jest to piwo, którego do tej pory w ofercie Lidla, przynajmniej tej sklepowej, półkowej, nie było. Była mowa o tym piwie w ostatnim wydaniu Piwnych Okazji. Udałem się do Lidla i postanowiłem to piwo nabyć. Piwem, o którym mowa, jest Ogród Mistrza. Ogród Mistrza, czyli Witbier z browaru Gościszewo. Ja w ogóle nie miałem w głowie takiego faktu, że browar Gościszewo ma w swojej ofercie Witbira. No, można powiedzieć, że jest to piwo wizerunkowo też specjalne, dlatego że etykieta, prezencja graficzna tego produktu jest zupełnie inna niż to standardowo ma miejsce w przypadku tej takiej podstawowej serii piw z Gościszewa, więc oni to w jakiś sposób tutaj wyróżniają i to myślę też trzeba zaliczyć na plus. Jest to witbir z dodatkiem tymianku cytrynowego, czyli takiej no dość nietypowej przyprawy i też nietypowego w sumie dodatku do witbirów. Chyba jedyny witbir, chyba nawet na pewno jedyny witbir na polskim rynku właśnie z dodatkiem tymianku cytrynowego. Ciekaw jestem, na co to się przełoży. Co na temat tego piwa możemy przeczytać? Niefiltrowane, niepasteryzowane, ekstrakt 12 stopni BLG, alkohol 4,6%. Nie znajduję informacji tutaj nigdzie na temat goryczki, na temat IBU. Jeśli chodzi o składniki, mamy wodę, słody pilzneński, pszeniczny, zakwaszający, płatki owsiane, płatki pszenne, chmiel Hallertau Blanc, drożdże S33, tymianek cytrynowy, kolendra i skórka gorzkiej pomarańczy Curaçao, czyli obok tych standardowych dodatków do witbira mamy również tymianek cytrynowy. Seria Zamkowe Opowieści, samo piwo w ogóle, tak jak tutaj czytamy, uwarzone przy współpracy z kawiarnią i restauracją Gothic. O dacie przydatności chyba mówiłem, 8 grudnia 2020. Jeżeli nie mówiłem, to mówię teraz. Piwo kosztowało 4,99 zł. I myślę, że jest to całkiem dobra cena jak na rzemieślniczego witbira. Mamy firmowy kapsel browaru Gościszewo, to również warto odnotowania. Jeszcze raz rzut oka na etykietę. Tak się prezentuje. Wszystkie istotne informacje tak naprawdę poza IBU mamy tutaj podane. Zatem sięgam po otwieracz, aby kapsla nie uszkodzić, bo jest ładny i firmowy. Piwo mamy otwarte, kapsel w stanie nienaruszonym, prezentuje się dokładnie tak jak widać. Co w aromacie z butelki?
Czuć pszeniczność, czuć charakterystyczną nutę kolendry. No i wychodzi taka przyprawowość rzeczywiście, no kojarząca się z cytrusami dość mocno. Taka ziołowo-cytrusowa nuta, to może być ten tymianek faktycznie. No czuć, że mamy do czynienia z witbirem. Aromat charakterystyczny z kolendrą, z nutami pszenicznymi, z akcentem cytrusowym. Zatem pozostaje przelać to piwo do szkła. Zobaczmy, jak się prezentuje. Jest zamglone, jest mocno zamglone, tak jak to powinno być w przypadku witbirów. Barwa to jest taka ciemniejsza żółć, idąca gdzieś tam w kierunku pomarańczy delikatnie. Może mogłoby być trochę jaśniejsze, trochę właśnie bardziej żółte. Mówię o takiej jasnej żółci, ale no, to tak naprawdę nie jest tutaj najistotniejsze. Dość istotne jest to, że pianę mamy słabą, zbudowała się tutaj taka bardzo rachityczna warstewka. Trudno w ogóle w jakikolwiek sposób tę pianę oceniać. Faktem jest, że szkło też nie jest idealne pod kątem budowania się piany, no ale widać, że ona tutaj zbyt energicznie się nie tworzyła. Piwo prezentuje się w ten sposób. Co w aromacie ze szkła? No jest ewidentna nuta kolendry, przy czym nie jest to do końca taka kolendra, jaką ja lubię, to znaczy ona jest troszkę zbyt wędlinowa, <laughs> a trochę za mało rześka, trochę za mało taka cytrusowa, za mało orientalna dla mnie. Czuć ją ewidentnie, ale troszeczkę skręca nie w tym kierunku, w którym powinna, takie mam wrażenie. Są nuty takie właśnie przyprawowe, ziołowe delikatnie, to może być ten tymianek. Jest akcent cytrusowy również. Coś z pomiędzy właśnie cytryny a pomarańczy. W sumie ta nuta, jak się tak wącha to piwo, to ta nuta troszeczkę w grapefruit wpada. Podstawa pszeniczna też gdzieś tutaj jest wyczuwalna, czyli taka charakterystyczna, lekko słodkawa, belgijska witbirowa pszeniczność jest obecna również, zatem próbujemy browar Gościszewo, Ogród Mistrza, Witbier z tymiankiem cytrynowym, 4,99 w Lidlu. Wasze zdrowie.
O, w smaku jest naprawdę nieźle. Bardzo przyjemna taka pszeniczna, witbirowa chlebowość, którą ja bardzo lubię. W ogóle jest taka fajna pełnia. Lubię, kiedy w witbirze jest trochę pełni. I tutaj mamy ten taki akcent pełni, akcent słodyczy, którą ja cenię. Wiem, że są osoby, które wolą właśnie witbiry bardziej wytrawne, lekko kwaskowe nawet. Tutaj tej kwaskowości nie ma, co mi się osobiście podoba. Za to jest fajnie zaznaczona taka pszeniczna, trochę właśnie belgijska, lekko chlebowa pełnia. Mi to pasuje. W ustach czuć wyraźnie posmak kolendry. W ustach ta kolendra już jest bliższa temu, co ja lubię, czyli takiej bardziej orientalno-cytrusowej nucie kolendry. W aromacie to trochę jednak bardziej poszło w takim kierunku wędliniarskim. To już mnie troszeczkę zaniepokoiło. Zdarzają się witbiry, które właśnie są z taką kolendrą przygotowane. W smaku już tego tak nie czuć. Trochę mało tej cytrusowości tutaj jest. Kolendra owszem jest wyczuwalna ta pszeniczna baza. Fajna, dość pełna, chlebowa, mi to odpowiada. Natomiast trochę się tutaj gubią te akcenty cytrusowe, przynajmniej moim zdaniem. No mamy tutaj ten tymianek cytrynowy, który, jak rozumiem, jakieś tam nuty cytrusowe, cytrynowe też powinien dać. Mamy skórkę pomarańczy. Ona tutaj też nie do końca w smaku jest wyczuwalna. Najwyraźniej ta kolendra. Najwyraźniej czuć tę kolendrę z dodatków, zarówno w ustach, jak i retronosowo. <clears throat> Gdzieś tam może delikatnie w oddali taki akcent pomiędzy ziołami a cytrusem. To może jest właśnie ten tymianek. Może tutaj też się skórka pomarańczy curaçao odzywa.
Piwo jest dość wyraźnie nagazowane, ale nie jest przegazowane. To jest fajne nagazowanie, takie jak ja mówię, trochę w belgijskim stylu, czyli bardzo, bardzo drobne. Bardzo drobne to powoduje, że jakby piwo nie zatraca do końca tej gładkości, która też wynika z dodatku płatków, więc ono jest takie troszkę właśnie aksamitne, przy czym czujemy, że tego dwutlenku węgla tutaj jest dość dużo. Jest go dość dużo, ale ma taką fajną właśnie, drobną bardzo, powiedziałbym, belgijską postać. I to jest fajne. Ogólnie smaczne piwo. Smaczne piwo z bardzo wyraźną, jakby tutaj wyraźnie zaznaczoną podbudową słodową, pszeniczną, chlebową trochę, co mi odpowiada. Ja lubię takie witbiry, takie właśnie krągłe, pełniejsze trochę. Mi to pasuje. Trochę za mało akcentów, jak dla mnie, cytrusowych. I jednak gdyby ta kolendra właśnie była bardziej taka też cytrusowa, bardziej orientalna, to myślę, że byłoby jeszcze lepiej. Co do tymianku cytrynowego, trudno mi się tutaj wypowiedzieć. Na pewno jest taki akcent taki nietypowy, trochę ziołowy, trochę przyprawowy. Możliwe, że to jest właśnie ten tymianek. Przy czym właśnie bardziej ta nuta mi przypomina tymianek po prostu, aniżeli jakiś tymianek z akcentem cytrynowym, z akcentem cytrusowym. Piwo przyjemne, piwo orzeźwiające, na pewno fajny witbir. Nie jest to, że tak powiem, witbir wzorcowy z mojego punktu widzenia. Ma pewne, powiedzmy, swoje niedoskonałości, ale sama baza dla tego piwa, gdybyśmy mieli tutaj mówić o tej bazie, o tej podstawie, pomijając dodatki, ich intensywność i charakter, to moim zdaniem baza jest bardzo fajna. Jest w moim typie. Gdyby jeszcze trochę popracować, uczynić jeszcze to piwo bardziej cytrusowym, bardziej rześkim, trochę bardziej orientalnym pod kątem tej kolendry, to myślę, że byłoby jeszcze ciekawiej. W każdym razie fajnie, że pojawiło się to piwo pierwszy raz w Lidlu, że jakiś tutaj akcent świeżości, jeśli chodzi o tę półkę piwną Lidla, się pojawił. To jest na pewno na plus. Jeżeli piliście Ogród Mistrza z browaru Gościszewo, oczywiście podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.